Witajcie moi drodzy na kolejnym goleniu. Dzisiaj chciałbym Was zabrać konkretnie do naszych południowych sąsiadów, czyli do Czech. Dzisiaj przed nami czeskie golenie z produktami czeskimi, które już jakiś czas temu pokazywałem ich część, a konkretnie chodzi mi tutaj o firmę Alpa, chyba jedna z najbardziej rozpoznawalnych czeskich marek kosmetycznych, leczniczych. Także ja dopijam yerbę i już pokazuję, czym się dzisiaj będę golił. Także zapraszam serdecznie. I tak, jest to krem do golenia Windsor. Zobaczcie, tak on się prezentuje. Nic niby wielkiego. Firma Alpa Windsor, krem do golenia. Z takim mamy tutaj na grafikę w postaci pianki do golenia, zaznaczone, że dla mężczyzn. Taki opis, jest tego 100 gram. Zobaczcie, tutaj jest skład. I po samym opakowaniu wyprodukowano przez Herba Drag. Zobaczcie, Młyńska Smiżany. Ale dystrybutorem jest Alpa, czeska Alpa, która produkuje nie tylko kosmetyki do golenia, ale także dużo, dużo produktów leczniczych, bardzo popularnych w Czechach, jak i u nas w Polsce. Ale nie bez powodu mówię tutaj o Herba Drag. Pamiętacie odcinek z Barbusem? Ci sami, co produkują Barbusa, produkują ten krem do golenia, więc możemy się spodziewać tylko i wyłącznie budżetowego, bardzo dobrego golenia. Także dzisiaj takie oto golenie przygotowałem dla Was. Po goleniu do kompletu użyję Alpa Windsor. Bardzo fajny, ciekawy zapach. Do wyrabiania piany użyję mojego pędzelka z firmy Semogue. Zobaczcie, model 1470. Moczy się on już w kubeczku z ciepłą wodą od jakiegoś czasu. I do golenia, skoro czeskie golenie, to nie mogłem wybrać nic innego jak tylko maszynkę na żyletki Astra 901. Jest to klon Gillette Slim Twist czechosłowackiej jeszcze produkcji z żyletkami również z epoki, czyli Astra zielona.
Maszynka w systemie Butterfly, czyli otwieramy. Zobaczcie, mamy tutaj żyletkę wsadzoną i tym pokrętłem zamyka się do środka, przez co ta głowica, te skrzydełka się zamykają i żyletka zostaje porządnie nam osadzona, jest gotowa do golenia. Co do samej Alpy, znalazłem <laughs> kilka ciekawych rzeczy o tym producencie, no bo jeden z największych producentów w Czechach, więc sam krem, powiem szczerze, tutaj nie ma wielkich opisów, nie wiadomo czemu, nie wiadomo co. Posłuchajcie. Czeskie kosmetyki do golenia są znane w naszym kraju, szczególnie w jego południowej części, czyli na Śląsku, czyli w górach, pod Beskidziu, w jego południowej części. A Alpa to jeden z mocnych czeskich brandów, kojarzony głównie za sprawą spirytusowych mikstur służących do masażu czy odnowy biologicznej zmęczonego ciała. I tutaj postawię na chwilę kropkę, by Wam pokazać kilka, mam trzy mikstury z firmy Alpa, których używam co jakiś czas. Głównie oni są znani z tego. Alpa Francowka to się nazywa. To jest taki czeski amol. Bardzo dobra sprawa na bolącą głowę. Mój ulubiony, czyli wersja leśna. Naprawdę mocna sprawa. Bardzo pomaga na bóle głowy na przykład, albo na bóle, gdy plecy bolą. Polecam. Ostatnio nawet jest wersja, <laughs> zobaczcie, z konopią. Także nawet takie coś produkują. Bardzo, bardzo dobra lecznicza rzecz, jak dla mnie. Także ja tego używam. W Stanach, gdy jestem przemęczony lub po prostu nie do życia, to mnie stawia na nogi. Co do samego kremu Alpa Windsor. Windsor, czyli mamy na myśli Wielką Brytanię, a tutaj Wielka Brytania w wydaniu czeskim. Ten pieniący się krem nadaje się do golenia każdego rodzaju skóry. Zawiera olej kokosowy i glicerynę, dzięki czemu skóra jest nawilżona i miękka. Krem nakłada się na twarz, na wcześniej nawilżoną letnią wodą skórę twarzy, a po utworzeniu piany pędzelkiem można golić w zwykły sposób. I to na tyle. Krótko, zwięźle i na temat, czyli po czesku. Zapach drzewno-cytrusowy z elementami ziołowymi. Jak to dla Alpy, czyli elementy ziołowe tutaj muszą być na 100%. Jak dla mnie, zobaczcie, po odkręceniu mamy bardzo solidną tubę, więc tutaj Czesi, a bardziej Słowacy z Barbusa się przyłożyli. Było w środku sreberko.
Zapach samej tuby właśnie ziołowy, bardziej bym powiedział, jeśli ktoś lubi w Alpę Fougère, o, to Alpa Fougère mu bardzo zgra się z tym, no i tak samo z tym zapachem, bo to jest krem, myślę, stworzony tutaj pod tą wodę po goleniu. Jest tego cała seria. Ja swoją tubkę kremu zakupiłem na sklepie Stando, był to mój prezent na zająca, sobie taki zrobiłem. Mówię, tego czeskiego nie miałem, a czeskie produkty i ogólnie czeskie wyroby zawsze mnie jakoś pociągały, jakoś, no nie wiem, <laughs> pałam do nich jakąś takim przyjacielskim gestem, więc bardzo, bardzo lubię czeskie produkty, tak jak czeskie piwo, które mi zostało ostatnio polecone, za co bardzo, bardzo dziękuję. I co do wody znalazłem kilka informacji, również bardzo lakonicznie. Produkt przeznaczony do pielęgnacji skóry po goleniu. Dzięki zawartości alantoiny i hydrofilowego dodatku wygładzającego produkt działa uspokajająco i regenerująco oraz zmniejsza szorstkość ogolonej skóry. Drzewno-cytrusowy zapach z elementami ziołowymi, czyli świeżo, czysto, krótko i na temat. Dobrze, mi nie pozostaje nic innego, jak tylko zwilżyć twarz. Dzisiaj robimy takie golenie, jak ostatnio robiłem z denimem, by Wam porównać te dwa produkty, te kremy do golenia, ponieważ ostatnio jakoś krem do golenia u mnie służy właśnie do wyrabiania na twarzy, szczególnie dzikiem. Jakoś tak samo z siebie to wychodzi, także wybaczcie mi, że dzisiaj nie będę używał miski do wyrabiania piany. Wyrobię sobie tą pianę na twarzy. Tak, taki mam dzisiaj kaprys. <laughs> Także tak dzisiaj twarz zwilżona. Ręcznik piracki, brytyjski, skoro Windsor, żeby się kojarzyło, <laughs> to wziąłem ręcznik tematycznie. Pędzelek już się moczył przez dobre 10 minut w kubku, także on zawsze zalany do wysokości włosia, do tego srebrnego o-ringu, który tutaj jest, do tej obrączki srebrnej. Wyciśniemy go i zrobimy tak jak z goleniem po włosku. Bardzo mi się spodobał ten sposób wyrabiania piany. Ma to w sobie to coś, co mi bardzo, bardzo przypadło do gustu. I tak jakoś wkręciłem się w to, że bardzo, bardzo lubię to używać. Zobaczcie, taki. Mam nadzieję, że będzie dobrze widać.
Biały krem, nic nadzwyczajnego, mam nadzieję, że za dużo go nie wziąłem. Już Alpa Windsor. Damy tutaj, rozsmarujemy go w tym małym dziku. Dzik z firmy Semogue. Słuchajcie, lata 60. Oni produkują pędzle od 1955 roku, więc jakoś tak ostatnio mam fazę na tą firmę i używam tego małego dzika. Czytałem też, że mają kilka wersji swojego włosia z dzika, więc <laughs> to jest podobno najgorsze. Jest to wersja Best. Zarost u mnie dwudniowy, także nic się w tej kwestii nie zmienia. I ten pędzel, tak w przypadku, pamiętacie film z denimem, to Omega potrzebowała gdzieś tak z 15, Omega z Proraso, ten dzik, którego używałem, to ona potrzebowała gdzieś tak z 15 goleń, żeby tak złamać to włosie. Tego pędzla używam już chyba z 20 raz. I słuchajcie, on jest po prostu dla mega cierpliwych ludzi. To włosie jest super twarde, a co za tym idzie, ma taki fajny backbone, czyli takie podparcie. I powiem szczerze, że nawet po 20 razie ono jeszcze Nie zmiękło tak do końca. Może też, że nie używam go ciągle. Może jakbym go używał na przykład co każde golenie, z pewnością zmiękłby bardzo szybko. A ja go tak używam sobie co drugie, trzecie golenie. A co nie zmienia faktu, jest tak mały, a tak uroczy pędzel, tak praktyczny. On ma chyba 19 ml, 19 milimetrów, <laughs> przepraszam, w knocie. Więc zapewnia masaż twarzy taki, z którym nie spotkałem się nigdzie indziej. Który nie podrażnia mojej skóry przede wszystkim. A co do kremu, powiem szczerze, że bardzo, bardzo ładnie pachnie. Nie jest to jakiś taki, no faworytem, jeśli chodzi tak jak z denimem, no nie może konkurować. Tutaj nie da się ukryć. Damy jeszcze odrobinę wody. Były dwa razy, trzy razy. Teraz do środka. O, i tego nam było trzeba. Czyli moczenie moczeniem, ale jak damy w pędzel, w środek, to ta piana po jakimś czasie zaczyna powstawać. Zapach taki fougère, cytrusowy, z nutami korzennymi. Zobaczcie, tutaj to się fajnie ciągnie.
A co do pędzelka, jak każdy dzik, dla cierpliwych. <laughs> Tutaj Semogue wyjątkowo, wyjątkowo wystawił moją cierpliwość na ogromną próbę, ale było warto. Naprawdę świetny pędzel za niewielkie pieniądze, on chyba kosztował około 40 zł, więc nie jest to duży koszt, a daje dużo frajdy z golenia. Tak bym to ujął. Dobrze, Astra 901, żyletki Astra, zielone, wszystko czeskie. Jedziemy. Jak widzicie, idzie bardzo przyjemnie. Maszynka z tamtych lat. Klon Gilleta wykonany bardzo dobrze, uważam, lepiej niż nasze polskie Wizamety. Czy daje dobry poślizg? Przyzwoity. Nie jest to jakieś nie wiadomo co, ale jest ok. Spłuczę twarz i robimy drugie przejście.
Jak zwykle piana w uszach to jest nieodzowny element golenia się przy pomocy pędzla. Zobaczcie, piana naprawdę o przyzwoitej konsystencji. Teraz nasuwa się pytanie, komu polecić ten oto krem, tą oto linię produktów. Wiecie co? Myślę, że tutaj mogę na pewno polecić wszystkim tym, których żony nie znoszą Warsa albo Lidera. To ten, myślę, że każda żona jest w stanie tak, wiecie, znieść.
Tak, krem zostawia fajny taki lekko tłusty film na skórze, więc jest bardzo przyjemnie. Widzę, że gościa jakiegoś ściąłem. Coś tam delikatnie leci. I już. Umyję w tym czasie pędzel. Niech sobie skóra. Pędzel zawsze radzę dobrze wypłukać w wodzie. Dobrze go wycisnąć. I idziemy na ręcznik. Zawsze polecam ten zabieg zaraz po goleniu, ponieważ zobaczcie, tak wygląda dzik z Semoga gdzieś po 20 goleniu. Ładnie się rozłożył. <laughs> Także fajny, naprawdę. Coś czuję, że to nie będzie mój ostatni Semogue, bo ja jestem uparty co do takich pędzli. Bardzo lubię pędzle z dzika.
Dzisiaj długo gość z Ameryki, który długo nie był na moim kanale, czyli oczar wirginijski z firmy Thayers Witch Hazel. Używam, jak się zatnę lub jakiegoś syfka zetnę, to lubię sobie tego aloesowego, tego tonika użyć. O, to jest taki tonik. Fajna sprawa. Z samej Ameryki. Dobrze, przejdźmy do Alpa Windsor. Już nieraz była na moim kanale. Bardzo fajna woda. Niejedni jej używają już którąś butelkę z rzędu. Zobaczcie tutaj, mam nadzieję, że będzie dobrze widać, jest 71%, więc tutaj jest naprawdę ogień dym, jak to mówią. Dosyć mocna alkoholowa woda po goleniu, niczym nasz wars, ale o fajnym, ziołowym, lekko cytrusowym zapachu, nie dziadkowym przede wszystkim, to nie jest dziadkowy zapach, jak dla mnie oczywiście. Pewnie padnie pytanie, czy podobna do Alpy 378. Troszkę. Troszkę podobna, lecz bez takiej intensywnej słodkości, jakbym ją nazwał, lub takiej dziadkowości. O, ten jest bardziej taki zapach elegancki, odświeżający, bardziej w nutę cytrusową tutaj idzie. Naprawdę bardzo blisko tej Alpie Windsor do Alpa Fougère, tej takiej wielkiemu granatnikowi, jak to nazywam, 250 ml, bardzo fajna kolońska woda. Takie dzisiaj ode mnie czeskie golenie. Naprawdę <laughs> powiem szczerze, jak za takie jak nie na tak wygórowaną cenę, to muszę przyznać, że naprawdę świetna sprawa. W połączeniu z dobrym pędzlem i maszynką, wiecie co.
Czas nalać yerbkę. Niektórzy powiedzą, dlaczego nie piwo? Na razie czas na yerbkę, na piwo przyjdzie czas wieczorową porą. Także życząc Wam udanej reszty dnia, żegnam się z Wami i cóż, widzimy się w kolejnym odcinku. <laughs> Już teraz mam nadzieję na stałe. Trzymajcie się. Cześć.